Cześć drodzy widzowie, ja jestem Bob Inwestycje, a w dzisiejszym materiale porozmawiamy sobie o Falchion, które koniec końców miało rewolucjonizować nasz rynek CS-a, scenę sportową. Tutaj wszystko mieli wygrywać, najlepszy z najlepszych składów, jaki się dało, szejkowie, budżet nieograniczony, a koniec końców przegrywają, tak troszkę wygrywają. No powiem wam tak, pierwszy mecz dla mnie ogromnym zaskoczeniem, jeżeli chodzi o Falchion, 13-8 na swojej mapie od Astralis, no to jest ciekawe, tak szczerze, drodzy widzowie, to jest bardzo ciekawe. Na Anciencie 13-3, no XD tak szczerze, XD. Później w tej dolnej drabince koniec końców wygrali na OG 2, 13-2, ok, fajny wynik, no fajnie, coś tam rzeczywiście się odkuli, ale ledwo co wygrali na Vertigo 13-11. Jak coś, to oni pchają te Vertigo ciągle. Falchion, tutaj Vertigo, tutaj możemy zaobserwować Vertigo. No nie wiem, nie rozumiem tego. Jeżeli to jest jedyna mapa, którą przećwiczyli w jakiś tamkolwiek sposób i grają tak, no to jest ciekawie dla nas, tak szczerze, bo ja osobiście im nie kibicuję, a w zasadzie kibicuję, żeby się nie dostali. Większość inwestorów zielonych w lep najprawdopodobniej też. Entropiq już odpadło, więc nie będzie nawet grało w RMR-ach. Na dobitkę tego wszystkiego możemy zaobserwować, że Imperial będzie grało co prawda w RMR-ach, ale pierwszy meczyk mają na Liquid, więc wydaje mi się, że jest to ciekawy meczyk. Osobiście bym stawiał tutaj Liquid, biorąc pod uwagę performance Liquidu oraz skład Liquidu, a Imperial, który ledwo co wygrywa, ledwo co to ogólnie wygrywa właśnie, no, ledwo co wygrywa mecze, tak szczerze. I oczywiście biorąc pod uwagę chociażby te Falchion, które koniec końców będzie miało decydujący mecz w piątek. Jeżeli Vitality rozjedzie się po nich, to oznacza, że nie, że tego zgrania nie mają. Pamiętajcie, że Falchion jest tak naprawdę w posiadaniu byłego trenera Vitality, więc koniec końców powinni być przygotowani na ich taktyki. Zobaczymy, jak to wyjdzie. Nie zdziwię się, jak meczyk będzie tak szczerze wyrównany, ale w późniejszym etapie, w późniejszym czasie tak naprawdę, o ile jeżeli Falchion by ten meczyk jakimkolwiek to cudem wygrało, będziemy w stanie zobaczyć, że rzeczywiście mają tą formę albo nie mają tej formy. No powiem tak, performance indywidualny graczy jest, no jest potencjał, tak szczerze, jest potencjał. Jest SunPayus, jest Magik, jest Maden, jest tu jeszcze Boros, który ostatnio no rzeczywiście nie gra najgorzej. No fajnie coś tam pyka, wręcz bym powiedział, że młody talent. No powiem tak, tylko że na Astralis tego nie było widać. Jeżeli chodzi o słabszą drużynkę OG, jasne było to widać, super fajnie ci poszło, tylko tu potrzebują wygrywać. Co z tego, że wygrają na drużynę, która jest niby 40 na świecie, no to tam nic im nie da, tak szczerze, co nie? Więc dajcie znać w komentarzu, widzowie, czy wy będziecie koniec końców oglądali meczyk w piątek o 12, bo będzie to tak naprawdę taka ostateczna weryfikacja, czy rzeczywiście oni mają to zgranie, czy rzeczywiście są w stanie coś ugrać większego, czy po prostu koniec końców szejkowie no, troszeczkę zmarnowali pieniądze, zmarnowali ten potencjał, no i wyłożyli ogromne sumy na darmo, no bo na Majora mogą się nie dostać. No właśnie, dajcie znać w komentarzu i jak jeszcze oglądacie ten materiał, to możecie wbić na Discorda, gdzie trwa aktualnie konkursik na 20 PSF card, więc wbijajcie, wygrywacie, dla chcącego nic trudnego i przy okazji możecie kupić ode mnie RMB. Trzymajcie się widzowie, no i cześć.